Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry Counter-Strike jeden sześć. Jesteśmy na serwerze evil shot kropka p l, serwer GOMod. No i, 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 i ten odcineczek poświęcimy osobie, która ostatnio narzekała, że nie była na moim odcinku. Jest to administrator. E, dobra, poczekajcie, bo, bo czepiałem się chłopaka, który ma, który gra tam więcej lat gra w C S A niż większość tutaj osobników ma. Ale wracamy do Bambra. E, poświęcimy ten odcinek Bambrowi. Człowiekowi, który... No, no, to Bamber, no. Tłuszcz mu się rozlewa na każdą stronę. No i będziemy oglądać jego akcję, w razie czego będziemy go wyśmiewać, szydzić z niego, aby się popłakał. Może schudnie biegając po besie. Ale zanim to zrobię, jeszcze naleję sobie odrobinę napoju. Będzie to słodki napój, e, zawierający dużo cukru. No i cóż, i Bamber niczym się nie wykazał. E, brawo, haker. Także przewiniemy teraz na hakera. Bamber, ty masz zamiar tak się pokazywać z takiej strony? Dajmy mu trochę tego... Mm, Bamber, bo... E, poświęcam odcinek tobie. Pokaż, że potrafisz, masz jakieś umiejętności czy coś. <laughs> Bamber, reset score. <laughs> No dobra. O, zobaczymy, jak Bamber się odpala.
A ty nagrywasz jego grę.
Tak, dokładnie. Będziemy podziwiać, co Bamber robi. Bamber się teraz odpala.
<laughs>
Dobrze, Bamber wystartował. Poszedł od C T. Nie wiem, jak w ogóle miejscówki na Overpassie się nazywają, także no. Na, na balkoniku. Podbija B. Bardzo ładnie. O, słyszał w wodzie. O, pierwszy leży! Brawo, Bamber! Plecki czyś byś miał? Dawaj. Kurczę! Ty, co rozdał? Nie no, patrzcie, co Bamber robi. Jak, jak trzeba, umie się pokazać z tej lepszej strony, aczkolwiek no, nadal uważam, że jest y, cienkim graczem, bo ma zbindowane reset score pod y, przycisk W. Dobra, widzimy, że Bamber wbiegł na plac zabaw. Robi sobie strefy kulturalnie na double jumpie. Dobra, zobaczę swojego teammate'a. No dawaj, Bamber, dawaj. Decker, dobra. No, Bamber, Bamber, Bamber. To nie rozda. <laughs> No, dawaj, Bamber, dawaj. Spójrzmy, jak robisz strefy, no. Patrzcie go, patrzcie go. Patrzcie go! Coś mu nie wychodzi zbytnio, no ale dobra. Wiecie, nadmiar tłuszczu sprawia, że szybciej opada, no nie? O! Rozdaję, rozdaję, Bamber. Rozdał hakerowi! Co się dzieje? Matko bosko. Haker, a z tobą co się dzieje? <laughs>
Spokojnie.
Zawiesił się. Odpal się, bo chcę, żeby Bamber miał wyzwanie, a mu się podkładasz. <laughs> O, kolejny reset score! <laughs> Co za ludzie! No.
No na nagraniu musi wyjść ładnie, nie?
Jednak przyjemny jest ten haker. Haker, to następnym razem robimy coś o tobie. Robimy frag movie, haker i magiczny Zeus czy coś. <laughs> W ogóle myślałem, czy by nie wgrać na miesiąc jakiejś magicznej różdżki, że biegasz sobie i kurwa z dziesięciu metrów z różdżki zabijesz ludzi.
<laughs>
Nostalgia odebrał hakerowi tego fraga. Haker... O! Tfu, hakerowi, Bambrowi, co ja gadam? Ba Bamber skanuje, skanuje, skanuje. Jaki shot w ogóle? Czy jest coś tam? Uciekł schodami na górę, okej. Nie, czekajcie. Coś tam było, coś tam było. O, przepraszam. Boże. Waga Bambra sprawiła, że mi się żygać chce. O, o! Znalazł jeszcze cukiereczka. Niesamowite, co robi Bamberek. Bamber wbija się na sajta. Powolutku. Jednak nie powoli. Używając double jumpa wskoczył. No i cóż, no i zbytnio Bamber nie musiał się pokazywać tutaj klasy. Miejmy nadzieję, że Bamber chociaż złoto zdobędzie.
Macie jakąś kosę do czterdziestu, do czterdziestu euro sprzedać?
O! Już tutaj słyszę deale do czterdziestu euro. Wystaw. I wystawiamy sobie, jaką mamy kosę na przykład. Ogólnie możemy sobie otworzyć skrzyneczki. Jeżeli chcecie.
No nie.
Knife Halloween. Ultraviolet. Y, nie mam więcej kos. Okej, no to cofniemy sobie i wystawimy sobie Ultraviolet za cenę czterdzieści. Może któryś kupi chętny użytkownik internetu. <clears throat> Oraz tego serwera. Czyżby Bamber się wyłożył? No niestety Bamber się wyłożył, został haker, także no.
Ten.
O, wbija mój kolejny syn Gex. Cześć Geksiu, mój przyjacielu złoty, synu kochany.
Siema.
Trzeba się podlizać ogólnie, bo może wtedy oblodzi czy coś w końcu. Bo od dwóch tygodni no nie oblodził. Którego debila? A, okej. Gex wysłał S S-y. No, ba... Bamber, ty to jednak jesteś debil, no nie?
Debil.
<clears throat> Ogólnie, Geksiu, graj jak najbardziej... <laughs> Bamber chuj. Graj jak najbardziej tak na prosie, bo robię coś dla Bambra i masz mu stawiać wyzwanie. Wracamy do Bambra znowu.
Jak oni są razem, kurwa.
Oni są razem, czyli że geje?
No.
O, cholipka. Dobra, poczekajcie, ogólnie potem sprawdzę sobie tego. Mm, Discorda. Na początku ocenimy dalej rozgrywkę Bambra. Widzimy tutaj, że Bamber już wbija sobie na plac zabaw. I, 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 i. No niestety, Yeti zabrał mu flaga, patrzcie. No, Bamber nie ustrzelił. No niestety, nie udało mu się. Ale ma jeszcze szansę. No niestety, jednak nie ma tej szansy. Został mu zabrany frag. Bamber celowany na schodki. Czy zejdzie na dół, czy będzie skakał? Jednak będzie skakał do Tumana. Poczeka, aż kolega się wyłoży. Patrzcie, Bamber będzie robił Zeusa, Bamber będzie robił Zeusa. Dawaj, Bamber, dawaj. I nie udało się! Ja pierdzielę, co jest? Bamber. Wiesz co? Wstyd mi za ciebie. <laughs> Nie no dobra, wracamy sobie z powrotem do Bambra. Bamber musi zrobić tego Zeusa. Bamber, zrób Zeusa na odcinku.
Naucz się pisać, urańcu jebany.
Zrób Zeusa na odcinku, proszę cię. Miejmy nadzieję, że da radę. Chociaż jak zraszuje, to ma szansę. Patrzcie, ile idzie ich na B. Geksuś jednego. Bambrowi zostaje woda. Jeżeli wodą da radę, to... Patrzcie, jest, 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 pa... jest! <laughs> Bamber, wiesz co jest najgorsze? No, że to się nagrało. <laughs> Nie, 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 to nie będzie wcięte. To będzie specjalne do Frag Movie i nazwę to Bamber to kurwa kozak, Bóg Zeusa i coś takiego i... J P. O, w sumie na J P możemy wstawić skiny. Dobra, wstawmy sobie. E, dołącz do puli i Halloween. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, dołączyłem pięć ludzi.
Spokojnie, bo ci cukier podskoczy.
Panowie, zapraszam na J B, y, na J P, ukośnik J P. Dobre skiny.
Na J B.
Zamknij łeb, bo cię zaraz skatuję, synek. Wracamy do Bambra. Bamber musi strzelić Zeusa. <clears throat> No, lecisz, Bamber, lecisz. Bamber poleciał sobie longiem. Skróci toalety? Nie. Poleci przez plac zabaw, jak zwykle. Obok fontanny. Patrzcie, wyczekiwanie, dwa flesze. I Yetiego to każdy zabija, także to to żaden problem, żadne wyzwanie.
Jak to działa?
Patrzcie, smokuje i będzie wyczekiwał Zeusem.
Czy dostajesz skiny, dajesz, to masz więcej szansy, czy co?
Ale o co pyta on, bo nie kojarzę. A, no on żyje, to mu nie odpowiem. Za dużo oponentów.
Bamber, te, Bamber mówię, haker już wpisuje reset score, no co się dzieje? Dawaj Bamber, zrób to Zeus na odcinku, proszę cię. Dobra, leci longiem. Czy wie, że ktoś jest? Nie, nie wie, że ktoś jest na, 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 na placu zabaw, więc poleci go.
Nie możesz tego karambita wystawić tak za czterdzieści dolarów?
Słyszał go! Słyszał go. No i niestety, Bamber znowu nie dał rady. Drop scout, please. No niestety nie dropniałem cię scouta. Kto został w puli? E, haker nie żyje, Gex nie żyje, Bamber nie żyje. No kurza twarz. <clears throat> Musimy oglądać Dagu, T H C Dagu. Kup se to drop. To drogie nie jest. Ale haker, ty przyjemny dla użytników internetu.
A chuj im w dupę.
<laughs>
Pierdolona.
Patrzcie, patrzcie. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Dawaj. Akurat Dagu tu umie strzelać jako tako. O, nie dostał flasha, uniknął, także nie jest źle. No i Dagu ma szansę. No ale jednak te strzały to takie dwa na dziesięć. No i niestety czas mu się skończy, nie ustrzeli. Runda dla C T. Przepraszamy, takie też się zdarzają.
Kurwa nie.
<laughs> No i wracamy z powrotem do Bambra. Panowie i panie. Wiecie co jest najgorsze? Że mi się szczać chce strasznie, a nie chcę odchodzić od kompa, bo muszę zobaczyć, jak Bamber robi Zeusa. Butelki pod bokiem nie mam. Ta, którą bym się odlał, to nie wypada, bo jeszcze nie jest pół litra... E... Nie napoju skokowego, tylko że pół litra napoju do picia, takiego słodzonego wręcz. No, Bamber ma okazję! <laughs> O Jezu! No niestety, Bambrowi nie wyszedł. Drugi z kolei Zeus. Drugi z kolei, dobra. Przenosimy się w ogóle teraz na Geksia, bądź na hakera. Dobra, zobaczymy Geksia. Geksiu poleci sobie. Bamber, widziałem to. To wszystko jest nagrane. Z twojej perspektywy.
Plantuj.
<laughs> Także no. Oby tylko Bamber... Oczywiście, że se robi jaja. Nie chce mi się grać, dlatego siedzę na aspekcie. Co ty myślisz? Ja nagrywam tylko jak gram. Dobra, poleci. Co on napisał? A to dobrze. Okej, okej, czyli może Bambra wybiliśmy z tropu. Może jednak nie będzie wiedział teraz, że nagrywam. Czyli będzie taka niespodzianka dla mojego ulubionego admina. No dobra, może nie ulubionego, ale mojego jednego z ulubionych. Naprawdę, Bamber jest solidny człowiek. Ole dostał biało na łeb. <clears throat> Kuźwa, klawisz mi się wcisnął. Zbindowany do rynku i teraz cały czas będzie mi się market skrzyni. No i...
Ale cię dojechałem.
Ojej, no znowu Bamber niestety dostał, no kurza twarz. No i cóż, musimy podziwiać Geksa w takim razie. Co robi Geksiu? Geksiu pilnuje prawdopodobnie longa. Tak, to jest long, bo poznaje tego kamienia. No i rotuje na C T. Na site A. Strefus.
Tak, ja mam nogę.
Okej. Geksiu idzie na B.
W wodzie.
Popatrzmy, co robi haker. Haker sobie wbija. Krąży sobie w ogóle, pilnując drzwi. Chociaż nie tak zbytnio pilnuje. Również haker próbuje stref. No i niestety <clears throat> C T ponownie przegrało. Wracamy do Bambra. Bamber. Dawaj tego reseta, bo się doczekać nie mogę X D. A co on chce od reseta? Halo. Bamber statystyki dziesięć na sześć. No, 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 Bamber kręci życiówkę. O, o. Dostał za trzydzieści pięć granata. Hedge'a. Fleszuje, fleszuje. No, Bamber, dawaj, dawaj, dawaj. No, po prawo. Niestety nikogo nie ma. Po lewo nikogo nie ma. Musisz wbić na drabinę bądź rotować na doksy. Niestety nie wie Bamber, że na niego tam czekają. Chociaż, patrzcie, patrzcie, sprawdzę miejscówki. Ojejku, Bamber, moje ty złotko, coś ty zrobił. Dobrze, wracamy w takim razie do Geksia bądź do hakera, jeżeli haker jeszcze żyje. Haker żyje, patrzmy, co robi haker. Haker stoi sobie... A, niestety, nie ma tak łatwo. Ty, da się na ten daszek wejść? Nie da się, no dobra, i haker ucieka. Poszedł na T-spawn. Co robi Geksiu w tym czasie? Geksiu niestety już nie żyje. Został zgaszony. Mm. Co tu się dalej dzieje? Haker pilnuje paki, ma paki, pilnuje paki, chociaż jedyny mądry. Ale czy dał info, że posiada pakę na B? No nie jestem tego pewien. Kurz, Otecki, matku, ludzie. O, leży. Dawaj, haker, dawaj. Kurczę, haker co skanować próbuje. Podniósł Galila.
Co się dzieje?
Patrzcie, co robi haker. I haker to ugrał. Gratulujemy hakerowi, który ponownie wy... Ponownie, nie wiem w sumie czy ponownie, no ale ugrał misję dla swojej drużyny. No i ponownie wracamy do Bambra, który tu już raz wracamy do Bambra, żeby pokazał nam swojego skilla, no ale niestety Bamber ponownie również wziął Zeusa.
No bo zara reset dla...
Jebany Dragon Lore za osiem miesięcy.
Ej, w sumie faktycznie.
No bo tak, no bo jest reset zara już, wszyscy mają prawie skin.
A.
No, Bamber, dawaj Zeusa. Dawaj Zeusa, Bamber, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, Bamber zdobył sobie dwa fragi, czyli już wyszedł na prowadzenie dwanaście do siedmiu. Gratulujemy dla naszego kochanego Bambra.
Czekajcie, Bamber chyba ma na imię Bartosz, więc będziemy do niego zwracać się po imieniu, chociaż jeszcze sprawdzę tak naprawdę, bo mam zapisane w notatniku imiona każdego administratora, który u nas jest. Dlaczego? Bo czasem nie lubię zwracać się do nich po pseudonimach, czasem wolę po prostu po pseudonimach. Tak, Bamber nazywa się Bartosz, także Bartoszu dawaj, trzymam za ciebie kciuki, nie ośmiesz się. Ma, ma, ma go, ma go. No i niestety Zeus mu prawdopodobnie nie wyjdzie. No i nic mu nie wyszło, no kurza twarz Bamber. Ojejku, tak chciałem zobaczyć Zeusa, tak chciałem zobaczyć Zeusa w twoim wykonaniu, niestety. Wracamy do Bambra ponownie. Bamber ponownie wziął Zeusa. Ile razy ja jeszcze powiem w tym odcinku ponownie? Kto policzy, ile razy przy tym odcinku po, ten, mówię ponownie. I napiszę poprawnie w komentarzu. Daję mu, kurde, S V P na pół roku na naszym serwerze C S G O Mod. Dawaj, Bamber, dawaj, wierzę w ciebie, wierzę, po prostu wierzę. Cudowne flesze. Słyszę otworzone drzwi.
It's time to choose.
Nie, drzwi zostały zamknięte. I wbija sobie i... Kurza twarz leci drabinkowego pilnować drzwi. Niestety, czy Bamber polegnie?
No kurwa, kurwa, jebać ten internet.
Dobrze, Bamber zdobył dwa fragi, ale nadal nie ma tego czegoś. Nadal nie ma tego, na co czekam tak bardzo. Bym mu podpowiedział, ale no nie chcę być taki chamski dla ludzi. Dawaj, Bamber.
It's time to choose.
No i kurczę, czyżby Bambra wyrzuci? Mam nadzieję, że Bambra nie wyrzuci. <clears throat> No niestety Bambra nie wyrzuciło. Znaczy niestety, bardzo dobrze w sumie, co ja mówię niestety. Bambra nie wyrzuciło do z serwera przez jego klatki.
O chuj.
czterdzieści dwa ping, ojej, ale w sumie ping to ma dobry, może to ja mam problem. Chociaż wątpię, Bamber ostatnio strasznie się chwali na klatki i na problemy z pingiem. No Gekso jeszcze dobi jakiegoś T T K. Dobrze, Bamber. Dawaj, wierzę w ciebie i w twoje umiejętności. Bambuś, dawaj, dawaj. Proszę cię, serduszko moje. <laughs> I znowu stoi w miejscu. Aha, zawiesiło go. Czyli to on ma klatki, patrzcie. Może to dlatego nie może wykonać Zeusa, gdyż posiada klatki. Ale nie kupił chyba tym razem Zeusa, lata z zakaczem. No, Bamber, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, Bamber, kolejny frag dla ciebie, jestem z ciebie dumny. No i lecisz, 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 Bamber, zdobywaj te progi. Ops, pierwszy wskok, drugi wskok. No i ciekawe, Bamber pójdzie dołem czy górą? Bamber z kolei pójdzie, pójdzie, pójdzie drabinką dołem. Tak jest, Bamber, tam masz jednego, uważaj. O, o, może będzie kosa. Kurze twarz, jaki ładny headshot od tyłu. Niestety nie był to Zeus, nie była to kosa, chociaż już po ruchach widziałem. Bamber zawsze, jeżeli chce.
Ja, po, po ile tak chodzi normalna Dragon Lora? Tak bez tego? Po ile sprzedaje się tak no u mnie?
Ja kilka Dragon Lorów sprzedałem za jeden euro.
No ale mi chodzi, tak wiesz, jaka jest taka choćby stawka normalna, nie?
Od pięćdziesięciu mi się wydaje w górę. Zależy kto jak bardzo proszony Dragon Lora.
Dobra. Eee, miałem powiedzieć, że Bamber zawsze, gdy ma zamiar zrobić kosę, to tak zwalnia i powoli nagle szybuje. No niestety, Bamber w tym...
No ktoś zajebał, zdążył szybciej rewolwer.
Bamber się nie pokazał z do najlepszej strony. Statystyki osiemnaście na dziewięć nie jest źle, zawsze może było być lepiej, no ale Zeus nieostrzelony.
No wiadomo, wiadomo.
Dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć!